I oczywiście siemanko, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku jaką kwotę ja będę inwestował w Paryż i jak chcę to rozłożyć. Być może zainspiruje to niektórych z Was, a być może po prostu sobie obejrzycie i gdzieś tam jakieś wnioski z tego wysnujecie. Uważam, że to całkiem ciekawe, także zapraszam do oglądania. A równie serdecznie zapraszam Was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus i dostajecie darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu 35%. Także naprawdę zachęcam, stronka działa szybko, sprawnie, no i przede wszystkim legitnie. Macie link oczywiście w opisie, więc jeżeli chcielibyście wymienić skiny, to po prostu zachęcam. A my dzisiaj przechodzimy do samego Steama i tego, co będę robił podczas promocji na Paryż. Więc następujący plan wygląda tak, że początkowa kwota, którą chciałbym zainwestować, będzie to kwota 1000 zł. Oczywiście jest to kwota pod znakiem zapytania, dlatego że chciałbym zobaczyć, jak w ogóle się rozłoży ten Paryż przede wszystkim. Więc jest opcja, że będzie to mniej niż 1000 zł, ale jest też opcja, że będzie to więcej niż 1000 zł i będzie to na przykład 2000. Wszystko zależy od tego, jak sobie to obliczę i zobaczymy, jak się rozłożą supply'e i po prostu czy inwestycja będzie wydawała się na opłacalną. Lecąc dalej, w co te pieniądze będę wkładał i jak je rozłożę. Działajmy sobie na razie na tej przykładowej kwocie 1000 zł, bo myślę, że jest to taka optymalna kwota do inwestowania w różne majory, więc na niej dzisiaj sobie będziemy działać. 500 zł będzie przeznaczone na same kapsuły. Będą to same kapsułki. I uwaga, powiem tutaj jedną rzecz, która może niektórych zdziwić, niektórych nie. Czyli jeden rodzaj kapsuł. Nie chcę się bawić w strzelanie, czyli kupowanie wszystkich kapsuł po trochu i która wzrośnie będzie super. Chciałbym, żeby to była czysto przewidziana, dobrze inwestycja. Jest to trochę eksperyment z mojej strony, bo zawsze kupowałem rzeczywiście po trochu, oczywiście z naciskiem na większość jakiejś konkretnej kapsuły, ale w tym wypadku po prostu chciałbym zrobić tak, żeby być w 100% zadowolony z tej inwestycji. Już nie mówię tutaj o zysku. Zysk troszeczkę odkładam na drugą stronę. Chciałbym jak najlepiej tylko to mogę po prostu spredyktować to, co się wydarzy. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Oczywiście poświęcę temu dużo czasu, bo nie oszukujmy się, analizy dokładne zajmują dużo czasu. Nie mówię o analizach jakichś tam pobieżnych, czyli sprawdzenie sobie, jak to po prostu wygląda. Dobra, lecąc dalej, w ogóle to nie jest jakiś skomplikowany specjalnie plan.
Ani rozkład. Drugie 500 zł to będą naklejki, ale tutaj już troszeczkę się wypowiem, dlatego że jeżeli chodzi o naklejki, to z takim budżetem lecę w holo. Z takim budżetem lecę w holo, ja mówię, w tym evencie bardzo wierzę w naklejki holo, zwłaszcza że naklejki hologramowe, holograficzne będą bardzo mocno odbijały podczas Source'a 2. I tutaj głównie liczę na Source'a 2, także możemy sobie napisać Source 2, bo pod tym względem akurat patrzę na tą inwestycję. Jest to fajny short termik, przynajmniej tak mi się wydaje. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak kapsuły się generalnie rozłożą na rynku, jaki będzie zasób samych naklejek i jaka będzie ich naklejalność, ale ja statystyki z Paryża akurat śledzę w miarę na bieżąco, zresztą dla wspierających są filmy, także pod tym względem będę na to patrzył. Niby plan nie wydaje się skomplikowany i rzeczywiście jest to 2 razy 500 zł po prostu rozłożone na kapsuły i naklejki. Ale jeżeli chodzi o holo, to są pewne pewniaczki, które wydaje mi się, że mogą oddać. Oczywiście pewniaczki w cudzysłowie, żeby ktoś mnie nie złapał za słówka i powiedział, że to potem nie oddało, czyli coś pokroju Mouse, coś pokroju Furia. Tutaj również bardzo wierzę w Furię Holo i po prostu zobaczymy, jak to się, że tak powiem, rozwinie. Jeżeli chcielibyście dokładną analizę już podczas tego, jak promocja wejdzie, to możecie napisać w komentarzu, a to by było na tyle. Trzymajcie się, yo!